Tutaj zgromadzonych podziękować za ten czas, za gotowość, że ojciec podjął tę piękną misję prowadzenia nas przez Wielki Post w rekolekcjach i to uczynił z taką wielką radością, ze śpiewem. A śpiew to jest znak, oznaka nieba. Tam w niebie wszyscy będą śpiewać i na chwałę Panu Bogu. Kto śpiewa dwa razy się modli, więc możemy powiedzieć, że podwójnie rekolekcje przeżywaliśmy, dlatego że ojciec nas tak śpiewem wszystkich ozdobił. Dziękuję też siostrom i paniom katechetkom, że przeprowadziły dzieci, nauczycielom, rodzicom i wam, dziewczęta i chłopcy, że przez ten czas tych dni rekolekcyjnych bardziej pokochaliśmy Jezusa. Czy tak? Nie słyszę. No pięknie, ojcze, bardzo prosimy o błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.